Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim kanale Popo w Ameryce, czyli Polityczna Polka w Ameryce. W tym odcinku opowiem Wam o wnioskach, jakie można wysnuć z nowej książki Jake'a Tappera pod tytułem Original Sin na temat tego, że Joe Biden ukrywano praktycznie jego demencję. Także zapraszam Was na ten odcinek. Autor książki, Jake Tapper, jest lewakiem. Pracuje dla CNN i w związku z tym myślę, że można jeszcze bardziej ufać materiałom zawartym w tej książce, ponieważ napisał ją o swojej stronie, rozmawiając z ludźmi właśnie po lewej stronie, z demokratami, którzy anonimowo po prostu pojechali ile wlezie Bidena. Nie czytałam jeszcze tej książki, ale mam tutaj streszczenie i chciałabym wysnuć 6 wniosków na ten temat. Tytuł książki to Original Sin, czyli Original Sin w tłumaczeniu na polskie oznaczałoby ten taki kardynalny grzech, ten taki pierwszy, taki główny. Więc tym głównym grzechem było to, że Biden znowu zaczął startować w wyborach prezydenckich w 2024, że w 2020, ubiegając się o tą prezydenturę już jako stary mężczyzna, starszy, przepraszam, już jako starszy mężczyzna, który się bardzo postarzał w tej roli, to było wręcz moje freudowskie teraz przejęzyczenie, bo jak zobaczycie jakikolwiek wywiad z Bidenem z 2020 versus 2024, co ta prezydentura zrobiła z tym facetem, jeszcze gorzej się postarzał niż Trump i Obama po prostu. Sposób wypowiadania się, zawsze się jąkał, natomiast ewidentnie po prostu nie służyła mu ta prezydentura i stres z nią związany. W każdym razie startował w ogóle mówiąc, że tylko chce raz ubiegać się o tą prezydenturę w 2020. To miała być tylko jedna kadencja i on o tym sam mówił. Jego zresztą hasłem wyborczym w 2020, jak pamiętam dobrze, to było Save the Spirit of America, czyli zachowaj tego ducha Ameryki, tą duszę Ameryki. W każdym razie przejdźmy teraz do 6 głównych wniosków z tej książki, do której bardzo wielu demokratów, bardzo wielu ludzi, którzy byli blisko Bidena, byli informatorami do tej książki. Udzielali wywiadów Tapperowi, natomiast chcieli pozostać anonimowi, także nie wiemy, kim oni są, natomiast bardzo dużo jest ponoć właśnie w tej książce tych świadków, którzy rozmawiali z Tapperem i mówili mu, jakie obserwowali różne sytuacje.
Pierwszy wniosek jest taki, że Biden pod koniec zapominał, jak się ludzie nazywają i mylił często ludzi, a znał ich od lat. Taki słynny przykład, który zresztą był początkiem końca Bidena, to jest George Clooney, który napisał artykuł, że musimy szybko zmienić Bidena, ponieważ zauważyłem, że się bardzo postarzał przez te ostatnie lata, że to już nie jest ten sam Joe Biden. I w ogóle ta cała fala, żeby go zmienić, też nastąpiła po fatalnej debacie, w której po prostu aż było szkoda tego człowieka. Mieli tam jakieś wymówki, że dużo podróżował, że był chory, że nie spał, bla, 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 no ale tak czy owak wypadł koszmarnie. I wtedy właśnie próbowali na ostatnią chwilę coś zdziałać i zadziałali w sumie w sprawie Bidena najbardziej Nancy Pelosi, która mimo że już wtedy nie stała na czele Izby Reprezentantów, to i tak trzymała ich po prostu wszystkich ostro w garści demokratów i rozmawiała z Bidenem i ponoć do dzisiaj nie, jakby się nie odzywają do siebie i jest tam lekka kosa, ponieważ po tej debacie po prostu no tak spadły statystyki, ludzie byli przerażeni, nie wiedzieli, że ten człowiek aż tak się zestarzał przez te parę lat, więc właśnie Nancy Pelosi od strony Izby Reprezentantów, a od strony Senatu to był Chuck Schumer, który ponoć też mówił prezydentowi, żeby jednak to nie on startował w wyborach, bo wiedzieli, jak demokraci, jak ważne są te wybory, żeby nie doprowadzić do Trump 2.0. Czyli to, że nie poznawał ludzi, to wynika z tej książki, że często dziwnie się zachowywał na spotkaniach, niektórzy się obawiali, że będzie potrzebował wózka inwalidzkiego na drugą kadencję. Jeśli chodzi też o odpowiedzi w tym momencie ekipy Bidena, sztabu, to powiedzieli, że nie będą komentować każdego urywka tej książki, że czekamy, aż cokolwiek pokaże, że Joe Biden musiał podjąć prezydencką decyzję lub gdzie bezpieczeństwo narodowe było zagrożone i gdzie nie był w stanie wykonywać swojej pracy. W sumie dowody wskazują na coś zupełnie przeciwnego, że był bardzo efektywnym prezydentem. Także to jest to póki co ich odpowiedź na to. Dalej. Kolejna rzecz, na którą wskazuje książka Tappera, jest taka, że nawet do dzisiaj wielu demokratów, którzy stali oczywiście po stronie Bidena, którzy go wspierali, do dzisiaj się nie przyznają i do dzisiaj nie powiedzą prawdy i nie opowiedzą otwarcie swoich historii, tylko właśnie tak jak w tej książce robią to anonimowo albo za zamkniętymi drzwiami.
A powinni wyjść i przyznać się po prostu do błędu. Bo to nawet nie jest to, że trzeba być, jeśli to wszystko to jest prawda, jeśli faktycznie Biden zaczynał mieć demencję, to dlaczego mamy być źli jakby na niego, a nie na ludzi wokół niego bardziej, którzy blokowali go przed wystąpieniami publicznymi czy przed jakimiś wywiadami, ponoć chodził wcześnie spać, że tylko rano można było z nim jakieś robić wywiady czy coś, bo później coraz gorzej funkcjonował, że właśnie się zapominał. On też się zawsze całe życie jąkał, no ale to widać po prostu po nim, że to jest no, starszy dziadek. Także lecimy dalej. I właśnie ta książka podkreśla, że ci demokraci nie dość, że nic nie mówili ludziom wokół, tylko trzymali to dla siebie, to też nie mówili tego Bidenowi. Ponoć też nie mówiono mu, jakie są prawdziwe wyniki sondaży, bo wszędzie w sondażach wygrywał Trump z Bidenem. I ponoć Biden nie był tego świadomy, że ukrywano to przed nim. Ciężko teraz powiedzieć, prawda? Natomiast to jest ta książka, dlatego mówię o tej książce, natomiast to już teraz jest takie płakanie nad rozlanym mlekiem, tak? Już się stało. Natomiast bardzo źle się tutaj zachowali demokraci. I kolejna jeszcze jest obserwacja z tej książki, że demokraci, którzy właśnie wspierali Bidena, teraz próbują odwrócić kota do góry ogonem i szukają innego winnego. A tak naprawdę to wszystkie 200 osób, które miały wywiady, z którymi przeprowadzono tutaj wywiady, mówią, że tak naprawdę wina leży po stronie Bidena i jego małego Circle of Senior Aides, czyli małego kręgu najbliższych doradców. Tak, także wszyscy zaczynają się, prawda, obwiniać. Kolejny wniosek, jaki można wysnuć z książki, jest taki, że ludzie, którzy długo nie widzieli Bidena i nagle się pojawiali w jego obecności, tak jak na przykład George Clooney, to byli zszokowani. Byli zszokowani, jak spadły jego funkcje poznawcze, cognitive decline, jak się bardzo postarzał, że to po prostu nie był ten sam człowiek i że każdy, kto go widział, to zauważał, że po prostu ludzie są w szoku, jak to nie było bardziej nagłaśniane i dlaczego w ogóle ubiegał się po raz kolejny o tą prezydenturę, skoro wszyscy mieli oczy i wszyscy to widzieli.
Książka ujawniła, że demokrata Bill Daley, który pracował dla Obamy, próbował zwerbować gubernatorów demokratycznych, żeby wystąpili, startowali przeciwko Bidenowi w pierwszej turze wyborów, żeby demokraci mieli możliwość wybrania kogoś innego niż Bidena, bo po prostu widział czarno na białym, że Biden nie powinien być ponownie kandydatem demokratów. I rozmawiał ponoć z J.B. Pritzkerem z Illinois, z Gavinem Newsomem z Kalifornii i z Andy Beshearem z Kentucky. I ta trójka najprawdopodobniej, ci trzej panowie, pojawią się najprawdopodobniej na liście potencjalnych kandydatów na prezydenta demokratów w 2028. Oczywiście, jeśli jeszcze jakiekolwiek będziemy mieli tutaj wybory. I jeszcze jedna rzecz, <laughs> bardzo ciekawa, dotyczy małżonki i książka ponoć jest bardzo rygorystyczna i nieco chamska w stosunku do członków rodziny. Na przykład piszą, ten Jake Tapper pisze na podstawie wywiadów, że Jill Biden bardzo się pogorszyła z wiekiem i że coraz bliżej trzymała szponami wręcz swojego męża. I że też to rodzina właśnie Bidena namawiała go, by jednak próbował zostać w wyborach jako kandydat, by jednak właśnie zgłaszał się ponownie, żeby startować jako prezydenta, a później żeby zostać, tak? Podczas gdy właśnie książka wyjawia, że nawet między sobą doradcy mówili, nie możemy tego zrobić, bo to się nie spodoba Jill, tak, Jill Biden. I że bardzo miała gdzieś to, co ludzie myślą i nie chciała, żeby żadna krytyka docierała do Bidena i żeby ktokolwiek narzekał na jego polityczne umiejętności. Okej. I to tyle, słuchajcie. To jest ta książka. Nazywa się Original Sin, Jake Tapper. Nie wiem, czy przeczytam. Chyba jednak nie, bo te wszystkie rzeczy, jakby te wszystkie rzeczy wiedziałam, to po prostu wystarczyło mieć oczy, żeby to wszystko obserwować. Natomiast fajnie, że osoba z lewej strony o tym mówi i że jest szczera. Lewica dostała zastrzyk prawdy. Mam nadzieję, że taki odcinek też Wam się podobał. Mimo że jestem sama lewakiem, to uważam, że każdy, kto miał oczy, mógł zobaczyć, co się dzieje i wciąż wybierałabym mniejsze zło jako lewaczka. Natomiast fajnie, że ktoś napisał książkę o tym, żeby też inni może otworzyli oczy, żeby nie było fanklubów ani kultu Bidena, tak jak ma to miejsce w przypadku czerwonych czapeczek drugiego kandydata. Natomiast No fajnie właśnie, że po lewej stronie to wychodzi, że może jak najwięcej ludzi otworzy oczy, natomiast to i tak nic nie zmienia, bo jesteśmy gdzie jesteśmy. Szkoda trochę tylko tego, że tak długo okłamywali, ten cały sztab doradczy Bidena tak długo po prostu okłamywał ludzi i szybciej nie zmienili tego kandydata. No ale czas pokaże, czy Biden był dobrym prezydentem, czy nie. Myślę, statystyki też to pokażą. Uważam, że Biden w ogóle ubiegając się ponownie o prezydenturę w 24 zepsuł całe swoje dziedzictwo, ośmieszył się. Nie było to mu w ogóle potrzebne. Zupełnie inaczej by teraz to wyglądało, gdyby nie jego ambicja i w ogóle tych ludzi, doradców wokół, którzy też nie do końca byli z nim szczerzy. No ale już nie cofniemy czasu. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jest jak jest. Trudno, idziemy dalej. Dzięki wielkie za zobaczenie tego odcinka. Jak lubicie tego typu content, lubicie słuchać sobie o polityce, lubicie sobie na mnie tutaj patrzeć, jak się wysilam i opowiadam Wam o tej polityce, subskrybujcie proszę mój kanał Popo w Ameryce. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa!